Wytwórnia filtrów PZL Sędziszów od 75 lat produkuje filtry do wszelkiego rodzaju silników i urządzeń roboczych, filtracji powietrza i chłodziw. Od prawie 60 lat prowadzimy też zaawansowane badania w dziedzinie rozwoju technologii filtracyjnej. Filtry z Sędziszowa są stosowane w samochodach osobowych i ciężarowych, maszynach roboczych i budowlanych, ciągnikach rolniczych, a także w lotnictwie i pojazdach wojskowych. Filtry powietrza i kabiny.
Wszędzie tam, gdzie do napędu urządzenia bądź maszyny przeznaczony jest silnik spalinowy, konieczna jest filtracja powietrza. Podstawowym elementem każdego filtra jest przegroda filtracyjna wykonana z papieru bądź włókniny. Wytwórnia filtrów kupuje papier filtracyjny u czołowych producentów europejskich. Szczególnie do samochodów ciężarowych kupowany jest papier niepalny. Drugim elementem ważnym we filtrze jest uszczelnienie jego w obudowie wykonane z pianki poliuretanowej. Również piankę kupujemy u czołowych producentów europejskich. Filtry powietrza mogą być różnego rodzaju, począwszy od okrągłych, panelowych. Niektóre filtry wyposażone są w dodatkowy przedfiltr, tak zwany, włókninę filtracyjną, która zwiększa żywotność filtra. Jeżeli chodzi o filtry kabinowe, wytwórnia filtrów produkuje je z włókniny białej oraz z włókniny z dodatkiem węgla aktywnego. Zadaniem tej włókniny, prócz zatrzymywania bakterii, wszelkich zanieczyszczeń, jest jeszcze usuwanie nieprzyjemnych zapachów.
Plisowanie papieru do wkładów panelowych odbywa się na plisowarce wałkowej. Zabieg ten pozwala zwiększyć powierzchnię czynną wkładu filtracyjnego. Uplisowany wkład umieszcza się w specjalnej formie, gdzie następuje uszczelnienie pianką poliuretanową. Papier filtracyjny stosowany w ciężarówkach plisuje się za pomocą plisowarek wałkowych, a następnie polimeryzuje w temperaturze około 160 stopni Celsjusza. Proces ten uodparnia wkład filtracyjny na wilgoć i czyni go bardziej wytrzymałym na obciążenia mechaniczne. Końcowe plisy uformowanego wkładu filtracyjnego spina się metalową listwą. Następnie element filtracyjny jest sklejany z denkami. W zależności od zastosowania filtra, denka wykonuje się z metalu lub ze spienionego poliuretanu.
Wkłady do filtrów kabinowych wykonuje się ze specjalnych włóknin. W zależności od grubości włókniny i jej przeznaczenia plisuje się ją na plisowarkach bezstopniowych, nożowych lub wałkowych. Paski włókniny montowane na bokach mają za zadanie uszczelnić, wzmocnić oraz usztywnić wkład filtracyjny.